Lubię, kiedy mówi spoczko, lubię, kiedy sobie może obok zasnąć. Lubię noc i to, że mogę jej dotknąć. W sumie nic mała nie robię za darmo, yeah. Lubię, kiedy mówi spoczko, lubię, kiedy sobie może obok zasnąć. Lubię noc i to, że mogę jej dotknąć. W sumie nic mała nie robię za darmo, yeah. Nowy beat, nowy spontan, trip, nowa zwrotka. Pliki chcę na kontach, zobaczymy, co mi los da. Trudno mnie już poznać, jak idę, jestem na łączach. Nie czuję się dobrze, gdy nie widzę ciebie co dnia. Ciebie co dnia. Nie wiesz o nas nic, zagadasz po kątach. W lato byku spełnię sny, leci parasomnia. Wolę żyć, a nie towar, iść, a nie konać. Blizna na wyciągasz planszówkę, lubię, pytasz, czy zagramy. Typy pewnie ten czas poświęciliby na gramy. W głowie tylko jedno, kiedy zostajemy sami. Teraz chcę się bawić, na bok odsuwam obawy. Ej. Mówi do mnie spoczko, widzimy się dziś. Z tobą wyjątkowy mała każdy raz. Z tobą mogę non stop, z tobą mogę być. Wyjdziemy na spacer. Lubię, kiedy mówi spoczko, lubię, kiedy sobie może obok zasnąć. Lubię noc i to, że mogę jej dotknąć. W sumie nic mała nie robię za darmo, yeah. Lubię, kiedy mówi spoczko, lubię, kiedy sobie może obok zasnąć. Lubię noc i to, że mogę jej dotknąć. W sumie nic mała nie robię za darmo, yeah.
Byłem bezdomny, ale nie spałem na strychu. W porę się ogarnąłem, byku, życie mam po byku. Nieustanna samorealizacja to non stop. Pytasz się, co u mnie, odpowiadam, jest spoczko. Mokro na ulicach, bo wczoraj padał deszcz. Kiedyś padał mi w sercu, ale dzisiaj to już nie. Jestem sobą, wywodzę się z podziemi. No i powiem ci szczerze, żebym nic w tym życiu nie zmienił. My to gramy, to coś mamy, tu siekamy. Taki vibe, zawsze przy mnie jest muzyka, więc już nie jestem sam. A lubię, kiedy patrzysz i choć nie chcę się wiązać, to w cichej nadziei puszczam dla ciebie nowy spontan. Do ziomka mój wokal, bo w studiu jak w raju. Powiem ci, jesteś spoczko, jedyna w swoim rodzaju.
Lubię, kiedy mówi spoczko, lubię, kiedy sobie może obok zasnąć. Lubię noc i to, że mogę jej dotknąć. W sumie nic mała nie robię za darmo, yeah. Lubię, kiedy mówi spoczko, lubię, kiedy sobie może obok zasnąć. Lubię noc i to, że mogę jej dotknąć. W sumie nic mała nie robię za darmo, yeah.